Siema, jestem Marek. Był już poradnik o tym, jak poderwać każdą dziewczynę, więc teraz czas na jego odwrotność. Dzisiaj pokażę Wam, jak profesjonalnie wejść do friendzone'a bez żadnego wkładu finansowego. Zapraszam do oglądania. Pierwszą kwestią jest nasz wizerunek. W przypadku braku chęci na stworzenie relacji partnerskich z dziewczyną nie powinniśmy się wyróżniać. Najlepiej nosić markowe ubrania mniej znanych firm bez wyróżniającego się loga, aby zadbać o nasze dobre samopoczucie i aby dziewczyna nie zauważyła naszego prestiżu. Należy pamiętać o dodatkach takich jak zegarek. Najlepiej, jeżeli będziemy posiadać przy sobie dwa. Niestety, w pewnym sensie będziemy musieli się upokorzyć i ubierać zegarek, który nie może pokazywać naszego prestiżu i najlepiej jakby jego cena nie przekraczała 5000 zł. Natomiast zawsze powinniśmy mieć schowany zegarek marki Rolex na nagłą zmianę w przypadku pojawienia się dziewczyny, którą bylibyśmy zainteresowani. Nie będziemy w stanie wejść do friendzone'a, jeżeli nie podejmiemy odpowiednich działań. Są różne sposoby na przekonanie dziewczyny do przyjaźni, lecz zdecydowanie najlepszym rozwiązaniem jest przystawanie na każdą prośbę dziewczyny oraz podleganie jej. Takimi zachowaniami każda kobieta będzie postrzegać nas jako dobrego przyjaciela i nie będzie widzieć nas potencjalnego partnera. Płacąc w sklepach, w obecności dziewczyny, którą nie jesteśmy zainteresowani, powinniśmy używać małych nominałów. Jednakże, aby nasz portfel nad tym nie ucierpiał, powinniśmy go cały czas karmić banknotami 500 złotowymi. Naszą przyjaciółkę możemy obdarowywać klasycznymi prezentami, dzięki czemu nie będziemy się wyróżniać. Doskonałym pomysłem są czekoladki oraz kwiaty. Kobieta uzna to za miły gest przyjaźni i z pewnością nie weźmie nas na poważnie, ponieważ wiadomo, że wybrankę swojego życia obdarowuje się diamentami. Podsumowując, jeżeli chcemy profesjonalnie wejść do friendzone'a, nie możemy być postrzegani jako osoby prestiżowe. Zachęcam do skorzystania z moich rad i dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Niewiele zostało nam do 100 tysięcy. Możecie zostawić także łapkę i komentarz. Do zobaczenia.